Cześć, z tej strony Koral Studio. Dzisiaj pokażemy Wam naszą kolejną makietę, która przedstawia hangar krążownika klonów, a dokładnie jakby krążownik należący jakby tam, gdzie są żołnierze z 501 Legionu. Zacznijmy od AT-RT. Na początku mamy 3 AT-RT 501 Legionu, które właśnie czekają na desant. No i mamy tu również 4 ścigacze. Przy jednym ze ścigaczy jeden ścigacz jest naprawiany przez innego klona z 501 Legionu. Potem widzimy, idąc przed ścigaczami, jest oddział składający się z kilku normalnych żołnierzy klonów, z trzech ARF Trooperów i z trzech żołnierzy z Bomb Squadu, a dowodzi nimi sierżant. Z tyłu za oddziałem są skrzynki, najpewniej jakiś mały magazyn. Idziemy dalej. Mamy tutaj centrum dowodzenia i klona z 501 Legionu, który właśnie melduje coś dowódcy. Potem mamy jednego strażnika, który właśnie pilnuje przełożonego. Idziemy dalej. Jest jakby droid, który obliczenia robi, jednego klona, który właśnie klona, który coś przy nim naprawia, no i innego klona pilota, który najpewniej bierze jednego z astromechów do... Znaczy się wybiera jednego z astromechów. Potem mamy jednego Arbon Troopera i trzech żołnierzy z 212 Batalionu Szturmowego, który najpewniej Arbon Trooper wyjaśnia coś swoim podwładnym. Idziemy dalej. Jest tu działko na wypadek, gdyby jakiś myśliwiec lub jednostka, która by desantowała droidy, tu wleciała, to żeby mogła albo wspomóc żołnierzy, albo właśnie zacząć niszczyć, gdyby chciała wlecieć. Mamy tu również jednego klona Gunnera, który obsługuje to działko, i jednego klona 501 Legionu, który ma taką jakby lornetkę i idzie właśnie do klona Gunnera. Idziemy dalej. Tutaj mamy oddział dosyć bardzo pokaźny klonów. Na czele stoi właśnie dowódca i po prawej stronie są dwaj sierżanci, którzy prowadzą więźnia. To jest to figurka, którą sami zrobiliśmy bardzo szybko i to jest niby jakiś oficer separatystów. I jeden właśnie sierżant ma elektropałkę, a drugi blaster. Idziemy dalej. Przy wejściu właśnie do hangaru pilnują dwaj żołnierze z 332 kompanii.
Tak, i mamy tutaj trzy żołnierzy, które są customami. Są to żołnierze z 501 Legionu, jacyś, no, zrobiliśmy, że właśnie to jest jakiś oddział, no i też się szykują. I idziemy dalej. Po prawej stronie mamy znaczy się ATRT, do którego też coś ma, no, który też coś, w którym naprawia ktoś, który naprawia ARF Trooper. Potem mamy jednego ścigacza Interceptora, z którego wychodzi Anakin, jednego żołnierza, komandora Greena, dwóch Airborne Trooperów i jednego Scout Troopera. I potem mamy ścigacza, na którym jedzie ARF Trooper, najpewniej by coś zameldować. No i mamy tu myśliwiec ARC 170, do którego wchodzą piloci. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie i pa!